Punktualnie o godzinie 10 z jaworskiego rynku wystartowała rekordowa liczba uczestników półmaratonu o Puchar Burmistrza.
Zacznijmy od pogody, bo to najważniejsze. No, troszeczkę za dużo słońca, ale zawodnicy sobie dadzą radę, bo tą trasę już znają dosyć dobrze, już niektórzy któryś raz z kolei są. Wybiegła rekordowa ilość zawodników, 261 zawodników i zawodniczek dosłownie z całej Polski. Trasa biegnie ulicami Jawora, następnie biegniemy na Piotrowice, Chełmiec, Myślinów, Myślibórz i meta na Jaworniku w Jaworze. Chciałbym też wszystkim zaznaczyć i przypomnieć, że w Chełmcu jest ten podbieg największy, to jest taka zmora biegaczy, ale jakoś dają radę, tam przechodzą do marszu, ale wszyscy są zadowoleni, bo trasa jest wymagająca i wracają chętnie tutaj. Nagrody dla pierwszych 5 kobiet i mężczyzn są nagrody finansowe, nieduże, bo my po prostu na ilość zawodników liczymy bardziej. Są puchary w kategoriach co 5 lat dla kobiet i mężczyzn, dla najlepszych jaworzan są puchary, są specjalne ręczniki przygotowane dla pierwszych trzech w każdej kategorii. Także tych nagród, do losowania troszkę nagród, kategorie strażaków. W kategorii mamy naprawdę bardzo dużo, że większość osób zdecydowana wyjeżdża z jakimiś nagrodami, upominkami z Jawora.
Równolegle z półmaratonem odbywa się bieg upamiętniający Adriana Kotkowskiego, tragicznie zmarłego strażaka.
W tym roku obchodzimy jubileuszową 10. edycję biegu strażackiego imienia Adriana Kotkowskiego. Bieg zorganizowany jest, aby uczcić pamięć naszego tragicznie zmarłego w wypadku samochodowym wraz z siostrą i ze swoją mamą kolegi Adriana, który pracował w tutejszej jednostce ratowniczo-gaśniczej Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Jaworze. Było to 10 lat temu, w 2007 roku. Idea się zrodziła w kilka miesięcy po tym tragicznym wydarzeniu. Od kilku lat bieg ten zaliczony jest do Pucharu Polski, Komendanta Głównego Państwowej Straży Pożarnej w Warszawie wraz z czteroma innymi biegami, gdzie każdy ze strażaków zbiera punkty do klasyfikacji końcowej. Tradycyjnie półmaraton jaworski i bieg strażacki rozgrywany był w dużym upale. Dzisiaj jest troszkę lepiej, warunki pogodowe uważam za dosyć dobre. Prognozy wskazywały na opady deszczu z burzami, no ale mam nadzieję, że tak się dzisiaj nie stanie.
Pomyślano również o najmłodszych.
Tak, w tej chwili odbywają się biegi najmłodszych na Jaworniku i tam startuje młodzież z Jawora, ale głównie też przyjezdna młodzież, która przyjechała z okolicznych miejscowości i z rodzicami z bardzo daleka. Także to jest takie też wysiłek dla wszystkich młodych naszych adeptów biegania. Mogą się wykazać, porywalizować z innymi dziećmi z całej Polski.